Hej wszystkim, z tej strony Petroszowo. Dzisiaj będzie nowa seria, która się nazywa Kocie przygody, więc przejdźmy do odcinka. Dobra. To pójdę ze śniadaniem albo nie. A nie, pójdę sobie śniadanie. Cześć mamo, cześć kochanie. Się nie stało. Idę tylko obudzić moją siostrę. Ej, ty obudź się. Dobra. Idź na śniadanie. I odrób za siostrę lekcję. No dobra. Idę. Biorę tę książkę i idę lekcję zrobić. Mamo, masz komputer. Pa, komputer. Chyba. Dobra. A, to zrobię za nią lekcję. Nie rozumiem tego. A dobra. Nie wiem, czy pójść do szkoły w sumie. Mamo, nie muszę iść do szkoły? Nie. Yeah! A mogę się spotkać z moją przyjaciółką? Dobra. Zaraz powinna to być. O, cześć Diana. O, cześć Lili. Znaczy Zafira. <laughs> Mylą już mi się imiona. Tak. Nic się nie stało, Diana. No dobra, Zafira. To gdzie idziemy? Czekaj, jakiś mam list. Co, mam pójść do przedszkola? I potem do pani dyrektor. No dobra. Teraz idę tylko do złoci. Dobra. Mamo, muszę iść do przedszkola. Ale ty nie jesteś taka młoda. Ale no muszę. Tak było w kopercie. Aha. Zaraz pewnie ta osoba przyjdzie. Dobra. O, książki. Wybiorę sobie jakąś. Niech będzie tak. Ach.
Poczytam książkę. Pójdę lepiej do Zafiry. Chyba jest tam w przedszkolu. Cześć, Zafira. O, cześć. Zaraz przyjdzie chyba ta pani twoje ze szkoły. Jestem pani Mu. Dzień dobry, pani Mu. O co chodziło? Musisz tą książkę przeczytać, którą masz. A, już ją zaczęłam czytać i właśnie ją skończyłam. To możesz już wracać do domu. No dobrze, tylko odłożę tę książkę, bo już ją przeczytałam. Chodź, Diana. Wychodzimy z tej czuproki. Dobra, idziemy. Cześć, mamo. Komputer ci spadł, widzę. Nie wierzę. Zjedz sobie coś. To zjem sobie tę karmę. Pójdę trochę podręczać moją siostrę. Pa, pa! Oj, chyba zrobiłam bałagan. Uciekam lepiej. Moja głowa. Nieważne. Nic ci się nie stało? A gdzie tata jej znów? Chyba znów Tadeusz poszedł w złą stronę, no i pojechał do pracy. Idę zadzwonić. Muszę zadzwonić po karetkę. Ijo, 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 ijo. Już jestem? Co się stało? No, nasza córka zemdlała. A tak w ogóle jestem Stefan. Ja rozgwiazda, wow. O nie, to poważna rzecz. Lepiej schowam do karetki. Ech. Dobra. Teraz będziemy jechać. Ktoś chce znów siąść? Ja mogę. Ja idę tutaj. Jeszcze ktoś jedzie? Raczej nie. A! Wypadłem. Stopa. O. Ijo, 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 ijo. O, muszę wyjść szybko. Szybko trzeba ją wyciągnąć. Gdzie jest doktor? Doktor. Pójdę po niego zadzwonić. Dobrze. Czekoladę!
I proszę się odsunąć. 3, 2, 1, podnosimy. I... Dobra. A! Dobra. Chyba już jest wszystko. I dla każdego będę badał. Badał. Nie wierzę. To ja tutaj poczekam. W kolejnym odcinku zobaczymy, co się stało z Katią. A teraz to pa!